Jak Kasiu się bawisz?
Moglibyście, kurwa.
Niezłe melo. Czekaj, zastopuję to. Jeszcze jeden nagramy.
No i w dupie jestem, kurwa! No nie siedź mi, kurwa, po oczach.
Ale tak to przynajmniej widzisz, co gryziesz.
Ej, to wygląda jak taka jakaś beczka uklejona. <laughs> Tylko to. Coś strzela. Może siądziemy do samochodu, co?
Nie! Wy siadajcie.
<laughs> Zobacz, jaka taka ku-
Otworzysz te drzwi, Kasiu?
Nie, ja nie chcę otworzyć drzwi.
A to teraz twoja mama przybiega.
Kasiu. O!
Jak to?
Panieneczka.
Nie tak łatwo
Czekaj, pomogę ci, patrz.
Ja se poradzę.
Ale pociągnę ci za koniec i dam ci. Tylko gdzie-
A ty tak okręt, o tak.
Nie.
No właśnie. Oj, a się przykleiło do tych wiatrów.
Uff, daj mi.
Teraz ciągnij w koło. No w koło. Oj, to nie. Czekaj, to może to.
Nie, ja se poradzę.
No i teraz koło.
O, Boże, zabiję was.
To naprawdę, Kasiu, niepoważna jesteś.
To chyba ty.
Ale się zgodziłaś.
Żeby się tak taśmą obkleić.
Nawet nie uciekałaś.
Bo i tak byście mnie złapali.
Niby też prawda. A to naśmiecisz tą taśmą.